Witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj wydostaniemy się z Centurii. Zostały nam dwie misje. No i czwarta misja jest dość nietypowa, ponieważ dotąd niszczyliśmy wszelkie żyjątka, a tutaj z kolei nie możemy ich zniszczyć. Jest to uzasadnione bardzo śmieszną rzeczą. Zresztą dowiecie się wszystkiego w momencie, kiedy nacisnę F1, kiedy wyświetlą się cele naszej misji i ogólny opis tejże misji. Więc tak. <laughs> Kongres postanowił okazać swoją wrażliwość na troski większej ludności. A kto jest ten, kto troszczy się o moje bezpieczeństwo? No mniejsza. Musimy, więc sprawa jest taka, musimy zdobyć znowu czarną skrzynkę, ale tym razem mrów nie możemy niszczyć. Ale jest ich tyle, że nie uda nam się na chama tam wejść i jej zabrać. Tak więc musimy stworzyć nowy wehikuł. A żeby stworzyć nowy wehikuł, potrzebujemy tytanu, którego tutaj nie widzę. Gdzie jest tytan? Szukajmy tytanu. Jak mniemam, te mrówy są w którejś z tych dolin. Nie, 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 nie chcę rudy, tylko chcę tytan. Znowu się nie zrozumieliśmy. Bez tytanu ani rusz. Oczywiście to, co w pierwszej kolejności budujemy, to huta. Dobra, widzę tytan. Widzę tytan. Tytan jest oczywiście... Znaczy nie mogę zapewnić, że jest jeden, ale na pewno nie ma go zbyt wiele, więc najlepiej jest oczywiście wybudować hutę w miejscu, gdzie były te nasze cudowne rudy. Gdzie były te rudy? W jakiejś dolince. Dobra, tutaj mamy. Tutaj je mamy, więc... Okej. Więc sobie zbudujemy. Tu gdzie się położymy. Wylecę stąd, żeby nie przeszkadzać. I nasz astronauta zajmie się całą resztą. Zaraz tak, żeby się nie zsuwała. Czy mi się chce w ogóle budować radar? To jest dobre pytanie. Jeżeli starczy mi rudy, to tak, ale tym razem nie będę skupiał się na radarze w pierwszej kolejności.
Ogólnie to nie mamy zbyt wiele budynków do budowania. Raptem 4, takie bardzo, bardzo podstawowe. Dobra. Czyli jak rozumiem, tutaj tego sobie nie zbuduję. No dobra, idę dalej. Znaczy może dałoby się zbudować, ale na pewno nie na tych kamieniach. Dobra, tutaj już pewnie będzie ok. A może i nie. Tutaj mamy coś zielonego. Ok. I budujemy hutę. Po tym jak zbudujemy hutę, jeszcze zbudujemy jedną rzecz. Ale to może, no zrobimy to bliżej naszej bazy. Chwila, ile tu mamy? No dobra, może zbuduję jednak ten radar, żeby nie błądzić za bardzo. No i znowu mam ten sam problem. Gdzie to jest wolne miejsce? Gdzie to jest wolne miejsce, w którym mógłbym to skonstruować? Postawić ten cudowny budynek? Może tutaj? Nie, tutaj raczej nie. Cholera. Jak tu cokolwiek zrobić? Gdzie to wybudować? Tu wszystko jest czerwone prawie, że. Może tutaj? A, tutaj się da radę. Na tym malutkim skrawku. No i teraz już będziemy wiedzieć, gdzie się czają te złe mrówy. No dobra, to w sumie tak podejrzewałem, że one tam będą. No ale trzeba się było upewnić. Okej, ja idę po następną rudę.
To już sobie za pomocą tego astronauty wstawię. A tymczasem muszę dolecieć. Niestety sam sobie tego ogniwa nie wymienię. Ej, no kurde, co ja zrobiłem? Zapomniałem, że jak tu się rozpędzę, to... Aj, wszystko poszło. Kurde, a tych rud znowu aż tak dużo nie ma. Tam jeszcze gdzieś była jedna. Niestety trochę mało ich jest. Chwila, bo jeszcze musimy wybudować na pewno centrum badawcze. Potem za pomocą tego centrum badawczego opracowujemy nową broń. Musimy zbudować tę nową broń, czyli to już są dwie kostki tytanu. A właściwie trzy, bo jeszcze przecież fabrykę trzeba zbudować. Aj. Spieprzyłem trochę tę sprawę. No ale dobra, jakoś się to da załatwić. Całe szczęście, że tych ogniw mam całkiem sporo. Dobra, teraz cię załadujemy. Teraz cię załadujemy i tutaj zbudujemy nasze centrum badawcze. Okej. I od razu oczywiście jeszcze jedno ogniwo zużyjemy do tego, aby to centrum badawcze zasilić. Ciekawi mnie też jedna rzecz. Czy w momencie, kiedy bym stworzył działko organiczne i zniszczył jakąś mrówkę, to ta misja by mi się nie powiodła. Ciekawe, czy da się coś takiego... Znaczy, powinni w sumie tak zrobić w tej misji, wtedy byłaby ona no dość bez sensu. No i opracowujemy uderzacza. Uderzacz to nasze nowe dzieło.
A ja lecę po rudę. No i dobra, i będziemy mieli tak na styk, tak, żeby sobie postawić tę fabrykę robotów. No i jednocześnie stworzyć sobie tego robota. Ale jeszcze raz będę musiał tutaj niestety przylecieć. Dobra, lecimy. Chwila, teraz może w międzyczasie stworzę tę całą fabrykę. No i oczywiście ostatni tytan, który tutaj, mam nadzieję, zostanie użyty do stworzenia naszego uderzacza. Więc jak działa w ogóle uderzacz? Uderzacz działa w ten sposób, że jest to dość powolny, z tego co pamiętam, wehikuł, który no właśnie, uderza w ziemię i tym samym sprawia, że wszystkie mrówki w okolicy przewracają się na grzbiet, są unieszkodliwione na jakiś czas oczywiście, przy tym jednak nie giną. No i jakoś będę się przemieszczać tymi wehikułami. Tak, chwila, co ja tu muszę, czy muszę go zabrać na pokład? Dobra, nie ma tu nigdzie napisane, że musimy ten wehikuł załadować na statek, co mnie cieszy, bo trochę to bez sensu. Chwila. Jest uderzacz? Jest uderzacz.
Ale jak widzicie, a nie, jak widzicie te wszystkie tutaj nasze... A nie, chwila. Nie możemy chyba wziąć tych działek. Czy możemy? Możemy zrobić działa. Myślałem, że... Znaczy w sumie najłatwiej byłoby zrobić tak, że nie moglibyśmy ich w ogóle budować. Wtedy sprawa z ich zabijaniem zostałaby rozwiązana chyba w najprostszy możliwy sposób. No jak widzicie, jest to masywne diabelstwo. Ej! Jest to masywne diabelstwo. Dość no powolne, ale jednak na gąsienicach, czyli radzi sobie ze stromymi zboczami. Okej, no i teraz tak, najpierw lecimy naszym transporterem, tak na bezpieczną odległość, żeby mrówy nas nie wychwyciły. Tutaj już widzimy statek. No i teraz nasz uderzacz. Misja ogólnie jest dość łatwa. O ile oczywiście zgramy ze sobą te dwa wehikuły. Okej, teraz ja uderzaczem wjadę tam na dół. Pamiętajmy, że uderzenie też chyba, z tego co pamiętam, zabiera nam energię. Zobaczmy, czy to zadziała. Czy to zadziałało? Zadziałało, dobra, to teraz szybko naszym transporterem tam wjedziemy. Wlecimy raczej. Tylko gdzie jest, kurde, ta skrzynka? Szybko! Dobra, odlatujemy. Walić tam uderzacz, mogą go równie dobrze zniszczyć. Najważniejsze mamy już pod ręką.
No i co? Odlatujemy. Chwila, a co, uderzacz też mam zabrać? A nie, czyli jednak muszę dostarczyć tę broń na pokład, cholera. No to żem dostarczył ją. Ale to nic. Bo jeszcze... Chwila, bo jeszcze możemy stworzyć nową taką broń. Znaczy nowego takiego robota. Tylko nie mamy za bardzo rudy. Chyba że tutaj, o właśnie, tutaj jest. Stworzę po prostu nowego takiego robota. I problem z głowy, tylko żeby mi baterii starczyło. Nawet chyba wykorzystam te baterie. Myślę, że trochę mocy jeszcze będzie mieć. No i odlatujemy z tego miejsca. Już tu nie będziemy nic robić. Gdybyśmy mieli tutaj elektrownię, no albo przynajmniej jedno ogniwo więcej, wszystko wyglądałoby o wiele łatwiej. Ale niestety nie ma tak łatwo. Teraz tak, tobie zabiorę te baterie. I tak jest już na wykończeniu prawie. Ale myślę, że uda się temu uderzaczowi mimo wszystko dotrzeć na statek. Okej, nasz astronauta niech już tam wlatuje. Czarna skrzynka też jest. No i nasz uderzacz jeszcze został.
I teraz możemy odlatywać. Mam taką nadzieję przynajmniej. O, udało się. A, nie, w sumie w tej misji nie musieliśmy odlatywać, bo następna misja będzie się wiązała z właśnie odlatywaniem. Będzie dość szybka, ale też dość trudna. Tak jak wspominałem, misja jest bardzo dynamiczna. Więc tak, najpierw uderzacz. To znaczy tak, ogólnie misja polega na tym, że mrówki nas atakują. Musimy je tym razem zniszczyć, no bo cóż, chcieliśmy dobrze, wyszło jak zwykle. Teraz lecimy na wschód. Tutaj mamy działo organiczne. No i zabijamy wszystkie mrówy, dopóki są one unieszkodliwione. A, tu jedna do statku już się chciała mi dostać. No i ostatnia jeszcze została. Dobra, teraz możemy odlecieć. Jak mówiłem, misja bardzo dynamiczna. No ale się udało. No tutaj musieliśmy oczywiście ze sobą współgrać. No i odlatujemy. Myślę, że na tym zakończę, pomimo że nie jest to zbyt długi odcinek, to jednak następny chcę zacząć od nowej planety. A nowa planeta nazywa się Orfenia i tutaj będziemy mieli tylko dwie misje. Mimo wszystko będą to misje bardzo, bardzo trudne, ze względu na to, że pojawią się tam pioruny. No i będziemy musieli z nimi też na swój sposób oczywiście walczyć. Także żegnam się z wami i do następnego let's playa.